Cześć, tutaj Ania, dzisiaj nostalgicznie. Jak zwykle nie byłam w stanie wykorzystać wszystkich możliwych hitów lat 80. w jednym odcinku, dlatego dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakie są wasze ulubione przeboje tamtych lat. I sprawdźcie nasze pozostałe odcinki, być może już się tam znalazły. Oprócz tego zapraszam Was jak zwykle do naszego sklepu internetowego dzikieucho.pl, gdzie znajdziecie kubki Jakubki oraz koszulki Dzikiego Ucha. Dzisiaj sprawdzimy, jak dobrze znacie hity lat 80.
Dobra.
O nie. Ja już mogę wyjść? <laughs> Nie. O nie.
Jest okej, nie narzekam, ale już pod warunkiem, że będzie więcej polskich.
To mi się to tak zlewa, że nie potrafię powiedzieć, czy to jest 70. czy 80., ale dosyć lubię.
O nie, w sensie z jednej strony to bardzo dobrze, z drugiej strony boję się, że się pogrążę.
A Maryla Rodowicz jest 80.?
Bardzo dużo tata słucha lat 80. Ja też trochę, dlatego się tego <laughs> najbardziej boję.
A jeszcze powiem, że piosenki do
Dzisiejszego odcinka wybrali nasi patroni. Pozdrawiamy patronów bardzo serdecznie. Hej.
Nie no, to każdy zna.
Nie ma opcji, głos kojarzę, ale nie.
Znam tę piosenkę, w ogóle bardzo ją lubię.
Nie no, znam tą piosenkę, ale nie, nie.
Przepraszam, jeżeli ktoś słucha tego, a ja tego w ogóle ani razu nie słyszałem.
Ostatnio ją słyszałam, po prostu ostatnio i w ogóle rozmawiałam nawet z mamą chyba, że ona taka jest fajna, ale o Boże. <laughs>
Wiem, że autor ma takie bardzo specyficzne imię. Ja bardzo lubię tę piosenkę, ona jest wspaniała. No nie!
Budka suflera? Nie. Budka suflera.
Na B? Zespół? Budka suflera?
Możemy wykluczać takie tango, nie? Bal Wszystkich Świętych nie. Jest taki samotny dom? Nie, to też nie. Wczoraj tego słuchałam.
Boże, nie wiem, emigrowałem, tam jest.
Emigrowałem. <laughs> Albo i nie.
To jest Jolka Jolka.
Jolka, Jolka i to jest... No, mogę powiedzieć, że Budka Suflera, czy to będzie okej w takiej formie?
Jolka, Jolka, pamiętasz?
O nie, nie, nie!
A pan nazywa się na F i nazywa się, proszę, proszę.
Felicjan
Felicjan Andrzejczak. Tak, właśnie o niego mi chodziło.
A, Budka Suflera jest ostatnio, w sensie ostatnio była bardzo często opuszczana, bo coś się stało.
No, ostatnio zmarł Romuald Lipko.
Była to osoba, która tworzyła Nawet nie tyle co repertuar, ale muzykę do może nie światowych przebojów. Choć myślę, że gdyby takie piosenki jak Jolka Jolka, albo nawet to takie tango były na przykładzie angielskim, to jednak moglibyśmy sobie nucić to teraz tak jak, nie wiem, Knocking on Heaven's Door. <laughs> Heaven's Door.
Zdarzyło mi się być nawet na koncercie w Krakowie.
Bardzo mi się przyjemnie kojarzy, ponieważ zawsze go sobie puszczamy już o takich późnych godzinach, jak się spotykamy z moimi bardzo dobrymi przyjaciółmi z teatru.
To znam.
To też każdy zna.
Ja nawet tego nie słyszałam nigdy.
Ja to znam, bo grałem sobie w Playaka i tam sobie były te układy do tego, ale kompletnie nie wiem, jak się to nazywa.
Ja zagraniczną muzyką nie przepadam, więc tak jakby nie chcę kaleczyć tutaj ni tytułów, ni artystów.
To jest Turu Turum. <laughs> Nie, nie mam pojęcia. Ja znam to, ale absolutnie nie znam ani wykonawcy, ani tytułu.
To jest Lambada.
To jest Lambada. To ja wiem. Ale kto to?
Ja kogo to nie wiem.
Nie, bo mi na początku chodziła po głowie Natalia Oreiro, ale to nie jest ona, bo ona ma troszkę inny głos. Ja nie wiem, czy ona już wtedy tworzyła.
Poddaję się.
Okej, jest to Kaoma i Lambada.
Lambada to mogłem jeszcze się domyślić, ale wykonawcy niestety.
Ja nawet nie wiedziałam o jej istnieniu. To była jakaś popularna piosenka?
Często leci w programach rozrywkowych.
Zapamiętałem ją, bo jest po prostu bardzo rytmiczna.
Kojarzy mi się z tym tańcem. Nawet jak byłam na obozie i tańczyliśmy zumbę, to nawet się uczyliśmy do tego tańczyć.
Nawet może na weselach, gdzie słyszałam, albo na jakichś zawodach tanecznych.
Tak mi się kojarzy z takimi wakacjami.
To jest taka letnia piosenka, taka troszkę salsowa, taka troszkę.
Ja w klubie disco mogę robić wszystko. Wyciągam damy spod opieki mamy.
O, chwila.
I małolaty spod opieki taty.
Na bramce stoję, nikogo się nie boję. Ja jestem
King Bruce Lee Karate Mistrz.
Okej, to też znam. <laughs> W sensie każdy to zna.
Nie, nie, nie znam tego.
King Bruce Lee, Karate Mistrz.
King Bruce... King Karate Mistrz?
King Bruce Lee Karate Mistrz.
To jest oczywiście King Bruce Lee Karate Mistrz. I utwór ten wykonuje
I kto to może być?
Taki niski głos, taki potężny.
Ale nie wiem, kto to śpiewa.
No więc nie, ja sobie nie przypomnę, to niestety już nie te lata mojego mózgu.
To jest zespół. Może, a może nie.
To jest, znaczy, oczywiście to jest King Bruce Lee Karate Mistrz i to śpiewał, a właściwie śpiewał, <laughs> czy opowiadał Piotr Fronczewski.
Pamiętasz jego pseudonim w tym akurat utworze?
Franek Kimono?
Możliwe, że słyszałam to raz. Coś mi się kojarzy.
I Franek Kimono to postać wykreowana przez aktora Piotra Fronczewskiego.
Mhm.
Kojarzysz takiego aktora z czegoś?
Coś tam, wiesz co, coś mi mówi.
On tak naprawdę bardzo wiele, bardzo wiele tych ról miał od pana Kleksa. Teraz go można spotkać w reklamie piwa dębowego chyba. No ale grał i w 07 Zgłoś się, w Zamknąć za sobą drzwi. W sensie to jest odcinek 07 Zgłoś się, w którym on grał. W takim bardzo fajnym filmie Halo Szpicbródka, czyli ostatni występ Króla Kasiarzy, czy jakoś tak to się nazywało. Jeszcze z jedną A, z lata 20., lata 30., więc on tam, on był takim trochę łączył i piosenkę, i aktorstwo po prostu. No ja go bardzo cenię, bardzo lubię, po prostu te filmy z nim się fajnie ogląda.
When it's calling for you, listen to your heart.
Listen to your heart.
To też znamy.
To teraz wyjdę na naczelnego fana, psychofana Dzikiego Ucha, bo w którymś odcinku z wokalistami Gosia, którą serdecznie pozdrawiam, miała tę piosenkę i bardzo ładnie, jakby pomimo tego, że dalej nie znała tego tekstu, to na sam ten refren bardzo fajny drugi głos od razu podłożyła.
To jest Listen to Your Heart.
Listen to your heart. Tak, ale super. Ale nie wiem, kto to wykonuje.
To jest Listen to Your Heart, Bonnie. Nie Bonnie.
Listen to your heart. <laughs> No i wykonawczyni.
To Listen to Your Heart. <laughs> Wykonawca, zespół.
Tekst cały znam, autora nie pamiętam. Czy ta pani niedawno zmarła? Nie no, nie mogę, przecież to jest jakaś masakra. Ja wiem, kto to śpiewa, no.
Nie, ja odpadam.
Oczywiście jest to Listen to Your Heart i teraz wykonawca, ja mylę, bo to jest tak, jest jedna piosenka, która tak samo, chyba to się nazywa Roxanne? Nie.
Roxette? Jakoś coś takiego, bo jest piosenka Roxanne i jest zespół Roxette.
Roxette, tak. Też obiło mi się o dzikie ucho.
No tak mi się coś kojarzyło, że z Rox coś tam, <laughs> ale dobra.
Bardzo dobry numer to jest. <laughs>
Mają Sleep...
Sleeping in my car.
Tak, Kasia Dereń, która będzie występowała prawdopodobnie <laughs> na Eurowizji, śpiewała to na Blindach w The Voice of Poland.
W ogóle chyba wszyscy ją znają, bo ona jest taka mega znana.
Ale bardzo fajna piosenka. Naprawdę. Bardzo uczuciowa. Niektórzy bardzo się wczuli. <laughs>
Kiedy wybrali mnie syreną morza, zaprosili mnie do pierwszej klasy. Częstowali mnie szampanem.
Ja uwielbiam szampana Buenos Aires.
Buenos Aires, Buenos Aires.
To jest chyba Buenos Aires.
Buenos Aires. Nie.
Buenos Aires.
Coś tam <laughs> w Buenos Aires? Z Buenos Aires? Na Buenos Aires. Do Buenos Aires?
W Buenos Aires.
Kolorowe Buenos Aires. Szampańskie Buenos Aires.
Dobra, Buenos Aires, Maryla Rodowicz? Nie? To nie jest Rodowicz?
Boskie Buenos, Buenos Aires.
Kora?
No to to jest Kora.
To jest Kory?
To brzmi jak Kora troszkę. Tak, Kora.
I zespół?
To jest Kora, zespół. Nie chcę, nie chcę zespołu. Kora to śpiewa, tak?
Ale nie pamiętam, jak się nazywa zespół Kory, ale wiem, że to Kora śpiewała.
Jak się nazywa ten zespół? Ja wiem to.
A, rzeczywiście to jest Maanam.
Maanam.
No to jest oczywiście Maanam, Kora i Maanam w piosence Boskie Buenos.
Maanam. Oczywiście, że Maanam.
Nie ma w moim życiu dnia, od kiedy poznałem ten zespół, żebym go nie słuchał.
To jest wykonawczyni bardzo taka, o której się wiele mówi.
Pamiętam, że chyba z jej twórczością zaczęłam się interesować, jak ona jeszcze była w Must Be The Music. Wtedy mi się wydaje, ona była jednym z jurorów. I moja mama jest bardzo dużą fanką i ma właśnie taki cały zestaw płyt. Pozdrawiam bardzo serdecznie moją mamusię. Mua.
Justyna Steczkowska wykreowała się przez ten utwór w szansie na sukces lata temu.
Jest piękny mural w okolicach Starego Miasta, właśnie z tą ideą, że kiedy rosną liście na drzewach, to tworzą włosy dla Kory, która przecież zmarła na nowotwór i długo z tym nowotworem walczyła.
Po śmierci Kory w sensie różne programy robiły dokumenty albo po prostu filmy, programy o niej i pokazywali jej unikatowy styl, albo jak miała kolekcję Madon, w sensie, no, malowała Madonnę. Co ciekawe, była ateistką, więc... Ale prawdopodobnie malowała Madonny, ponieważ spędziła dzieciństwo w domu dziecka, co może chodziło o matkę.
People always told me, be careful what you do.
Be careful what you do.
Don't go around breaking young girls' hearts. Billie Jean's not my love. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son.
Tę piosenkę tak dobrze znam, ale <clears throat>
Jest jeszcze piosenka, którą śpiewał Paul McCartney i Michael Jackson i nazywa się Say Say Say. I ja nie wiem czemu, ale ja te dwie piosenki, one mi się gdzieś w głowie zawsze zazębiają.
nie wiem, znam melodię, <laughs> znam wszystko. Normalnie leci w samochodzie zawsze. <laughs>
Wow, będzie jeden punkt. Michael Jackson. I uwaga, Bible Jeans, tak?
Billie Jean.
Billie, jak?
Billie Jean.
Billie Jean.
Wiadomo, Michael Jackson. Przepiękny mężczyzna.
No i to jest Michael Jackson i Billie Jean.
Piosenka Billie Jean.
To jest Billie Jean, Michael Jackson. <laughs> Jej! Nie zbłaźniłam się do końca, brawo!
To jest oczywiście Michael Jackson i piosenka Billie Jean.
No mogłam powiedzieć w sumie, ale tak sobie pomyślałam, jak powiem, że Michael Jackson i to nie będzie Michael Jackson, to będzie bardzo źle.
Serdecznie polecam cover Chrisa Cornella tego. Jest świetny, a piosenkę bardzo lubię.
Jego historia jest bardzo kontrowersyjna. On nie miał dzieciństwa, jako już wiadomo, osoba dojrzała, uważał się za dziecko, więc otaczał się dziećmi. Sama twórczość Michaela powinna być odróżniana od jego osoby i tego, co robił, więc uważam, że twórczość Michaela była niesamowita i wiele wniosła do dzisiejszych czasów. Dziękuję.
Odwiedził moją szkołę, w której się teraz uczę, Liceum Batorego, i rzeczywiście wtedy przyciągnął naprawdę bardzo duże tłumy ludzi.
Wielka legenda.
Król popu.
Ja ogólnie przygotowywałem prezentację w gimnazjum na temat Michaela Jacksona. Wow! I bardzo dużo z tego pamiętam.
Za tę grupę, za którą się wypowiadam, to bardzo dużo go kojarzy moim zdaniem. I on pozostanie bardzo długo.
Lata 80. W ogóle kocham styl ubierania się lat 80. <laughs> Jakby szafa mojego taty.
Bujne fryzury to były takie w tym? W latach 80. Mojej babci nadal zostało. <laughs> Pozdrawiam babcię!
Pozdrawiam babcię.
To jest tak, że rodzice czasami puszczają mi jakieś tam piosenki, które jakby oni lubili w ogóle, ale jakby często ja je już kojarzę z tego albo z radia, albo coś tam, no bo gdzieś tam one się przewijają jednak, dlatego że no to, że są jakby stare, no powiedzmy, no to nie znaczy, że są złe.
Myślę, że moi znajomi większość tych utworów znają.
Lambadę, myślę, że niekoniecznie z tytułu i z wykonawcy, ale resztę myślę, że na pewno.
Myślę, że ta muzyka wpłynęła bardzo na rozwój dzisiejszej muzyki.
Lata 80. Stranger Things. O Jezu, kocham ten serial. To jest jeden z moich ulubionych seriali na Netflixie.
Uwielbiam. Besos.
Subskrybujcie Dzikie Ucho.
Jeśli podobał wam się filmik, zostawcie łapki w górę.
Odwiedźcie koniecznie nasz Facebook i Instagram.
Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, udostępnijcie go u siebie na mediach społecznościowych.
A jakie są wasze ulubione hity lat 80.? Dajcie znać w komentarzach.
Oglądajcie kolejny odcinek Dzikiego Ucha.
Jezu, po prostu możemy nagrać jeszcze raz. Nie.
Nie, bo ja nie pamiętam, kto śpiewał King Bruce Lee.
Co nie pamiętam? Ja nadal nie pamiętam.
Franek Kimono.